Cześć, tutaj Piston i witam was w parcie drugim odcinka drugiego. Yy, jestem Piston, nie wiem, czy to mówiłem. Tak, widzicie, tam zrobiłem dalej kopalnię. No a oczywiście w kopalni co było? Jak kopałem na dół? Kanion, w którym był slime, duży slime, endermany dwa. No i tam spawner pająków tych, bo była opuszczona kopalnia. Mam lagi. No nagrywałem odcinek, ale mi za długi wyszedł. A był w miarę dobry, bo było pokazane, jak zabiłem tego slime'a. No ale mniejsza. Tutaj barierki zrobię, bo spadłem w poprzednim odcinku tu. I się zabiłem. Ja znowu nie popatrzyłem na godzinę. Dobra, trudno. Załóżmy, że to było... No, nie wiem, gdzieś tak. Zobaczę, kiedy skończę. Zrobię parę barierek, żeby tutaj nie spaść przez lagi. Bo wcześniej spadłem. To jest part drugi i nie wiem, ile będzie partów w kopalni, bo chyba nie będę robił już odcinków z kopalni, no bo po co macie oglądać, jak ja coś robię w kopalni, nie? Zamiast jak ja coś buduję, coś na powierzchni. Czy nieprawda? Mm, <clears throat> sorki was za, sorki za, nie wiem, kiepską jakość albo coś takiego, no ale to już nie ode mnie zależy. Może się tam z kolegą skonsultuję. Jakoś to y, sobie porobimy. A kolega jak będzie <clears throat> dalej lał beki z moich niektórych filmików, że coś tam źle robię, to będzie miał taki w szkole w pie, że się nie pozbiera i wy jesteście świadkami. Oczywiście nie mówię, że się nie pozbiera, bo on jest ode mnie oczywiście silniejszy. <clears throat> No ale jakoś sobie z nim poradzimy. Nie wiem, scyzoryka weźmiemy albo coś. <laughs> Nie no, żart. Yy, teraz wam poka- to nie będzie taki długi odcinek, tu jest spawner tych pająków, tutaj jest ich niewiele, ale tak naprawdę ich jest tutaj tysiące, przynajmniej było ich tutaj. Trzeba będzie to wszystko powykopywać, ale to już chyba poza odcinkiem, bo teraz tylko chciałem wam w parcie drugim pokazać, jak sobie właśnie tutaj wykopałem. O kurde, lag. No i tyle. A tu z tego, oprócz tego kanionu to nic dalej nie odkryłem. Tam jest tutaj jeszcze dalej kanion, ten ciągnie się. <clears throat> Mam zamiar ten kanion obrobić. Znaczy dupa spawner, żebym tam miał ekspiarkę, do, żebym sobie expił, nie? Mm.
No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Wiem, że jest krótki, bardzo krótki, no ale chciałem wam pokazać, co zrobiłem. No i najprawdopodobniej takie właśnie te odcinki będą. Nie wiem, czy będzie jakiś jeszcze odcinek part dr- drugiego odcinka, ale może. <clears throat> Albo już następny będzie trzeci odcinek i pierwszy part. Ech, no. To, o kurde. To ja się z wami... To szkło będzie właśnie na ten, na spawn. No to ja się wa z, z wami żegnam. Ten, cześć i...